Również tego sceptyka, tego, który nie ma czasu, tego, który średnio jest zmotywowany. A to narzędzie pomaga nam w tym.
Powiedziałaś bardzo dużo o edukacji, o tym, żeby ludziom pokazywać, jak w ogóle wygląda proces recyklingu, żeby go zrozumieli. Ja jestem absolutnie tutaj w stu procentach również za takimi rozwiązaniami, że ludzie, jeżeli nie czegoś nie rozumieją, to nie będą tego robić. Natomiast w Polsce pokutuje strasznie mit jednego pojemnika i ludzie przez to nie segregują śmieci. Ja bym strasznie chciała to jakkolwiek od, oddemonizować albo wyjaśnić. Że, to znaczy chodzi o to, że ja widziałam kiedyś, jak wszystko z tych e, po prostu poszczególnych e, pojemników frakcji, tak jak powiedziałaś fachowo, ląduje w jednym koszu później na ciężarówce. Dlaczego?
Ile setek szkoleń przeprowadziłam i z dzieciakami, i z ludźmi, i z firmami, zawsze się pojawia ta, ten kontrargument. On ma swoich kilka przyczyn. Wiele lat temu, jak jeszcze obowiązywało inne prawo i każda spółdzielnia sama zawiązywała umowę z odbiorcą odpadów, najczęściej wybierano najtańszą firmę, gdzie stawiano kilka pojemników, ale najtaniej zawsze firmie było przewieźć je razem na jeden transport i na składowisko. Dzisiaj ustawa zabrania mieszania ze sobą selektywnie zebranych odpadów komunalnych. Nie wolno firmom tego robić. Jeżeli widzimy taką praktykę, należy to zgłosić gminie. I firma powinna, nie wiem, czy dostać upomnienie, karę, w zależności jak ma sformułowane w umowie z gminą. Natomiast to na pewno firmom ogranicza koszty, gdyby przewieźć razem. I możemy na przykład widzieć, że przy domkach jednorodzinnych różne worki kolorowe są przewożone jednym transportem. I to jest okej, ponieważ one później trafiają na sortownię i odrębnie każda frakcja jest dosortowywana. Czasami są pojemniki typu dzwony, które otwierane są od dołu i one, odpady są zsypywane do boksów i od dołu my nie widzimy, czy od boku patrząc na śmieciarkę, nie widzimy, że tam jest kilka boksów. Nam się wydaje, że to wszystko idzie jednym transportem, ale tak nie jest. Natomiast y, oczywiście jakaś niedozwolona praktyka, no w każdej branży się zdarza, że no jak, jakaś firma robi coś nielegalnego. Także nie wierzmy w ten mit, segregujmy odpady zgodnie z tym, jak nas gmina informuje, ponieważ no, pięć frakcji jest w Warszawie, jeszcze niektóre gminy się nie dostosowały do tych pięciu frakcji, jeszcze w niektórych gminach może być inna segregacja. Zawsze kluczowe dla nas będzie to, jak lokalnie w danej gminie nam każą segregować. I pamiętajmy, że segregacja jest nie tylko naszym obowiązkiem, jest też no, taką praktyką, która no, umożliwi nam życie w czystszym środowisku za jakiś czas. No, to, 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 co jest dookoła, to są nasze odpady.
A te przepisy dotyczące właśnie tych pięciu frakcji się zmieniły w całej Polsce, czy one się zmieniły tylko dla Warszawy?
One się, one obowiązują od bodajże dwa tysiące siedemnastego roku, ale dają gminom okres przejściowy.
I wraz z wygasającymi przetargami kolejny przetarg już musi być zgodny z nowym rozporządzeniem segregacji na pięć frakcji. Jeżeli był na przykład umowa z odbiorcą zawarta na pięć lat, no to do czasu zamknięcia tego pięcioletniego kontraktu obowiązuje stary system zbiórki, ponieważ tak został zaplanowany, zakontraktowany, zabudżetowany.
Ale docelowo to ma być zmienione w całej Polsce na tą segregację, na te pięć frakcji, tak?
Tak.
Ja mam chyba takie dosyć nietypowe, albo dla ciebie to bardzo typowe pytanie o tym, jak ważne w naszym życiu są kolory. Ponieważ wiem z wcześniejszych twoich wykładów, że kolor opakowania już dzisiaj mówi o tym, czy to zostanie spalone, czy zostanie zrecyklingowane i ponownie użyte. Jakie kolory dają nadzieję, a jakie kolory pójdą z dymem.
Jak Martyna mi powiedziała po twoim wykładzie, że mówiłaś, że a tam czerwone po keczupie to niekoniecznie, bo to nie pójdzie do recyklingu i że w ogóle kolorowe plastiki, to mi otworzyło totalnie mózg, to dotyczy nie tylko plastików, ale też ciuchów i tak dalej. Jak myśleć o tym na etapie już projektowania, dlaczego w ogóle takie rzeczy są dopuszczone do produkcji, skoro nie można ich zrecyklingować, dlaczego wszyscy wytwarzamy śmieci, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, w sensie, że, że, że jakby jesteśmy w zamkniętym obiegu wytwarzania bzdurnych, absurdalnych śmieci. I teraz te kolory to były jakimś w ogóle zupełnym dla mnie szokiem, że, że tak może być.
Sprostowania do czerwonego tworzywa. Czerwone tworzywo nie będzie poddane recyklingowi, kiedy mamy na myśli bardzo konkretny materiał, czyli materiał P E T, bo też są z polipropylenu, też są z polietylenu, są różne. I teraz yy, najprościej je rozpoznać właśnie po oznaczeniu na, na butelce. I teraz rzeczywiście P E T kolorowy, nietransparentny, nietransparentny znaczy, że jest, no, nie widzimy, co jest w środku, no nie ma zastosowania na rynku recyklingu. Można z tego zrobić regranulat, ale no nikt nie będzie chciał tego kupić. Nie, nie za bardzo znajduje odbiorców.
Podajmy przykład takiego opakowania innego niż butelka po keczupie P E T.
Która się nie nadaje do recyklingu, no to
Tak. Kolorowe jest jakby opakowanie P E T, które nie nadaje się do recyklingu.
Po kosmetykach coś?
to będą opakowania po kosmetykach i chemii. No i to teraz musimy zestawić z tymi opakowaniami typu P E T, które nadają się do recyklingu, czyli wszystkie butelki napojowe. Po wodzie, po napojach. To jest rewelacyjny materiał do recyklingu, który ma takie ogromne zapotrzebowanie, że osiąga bardzo wysoką cenę u recyklerów.
Ale tylko wtedy, kiedy jest przezroczysty albo biały, czy tylko wtedy, kiedy jest przezroczysty?
Kiedy jest przezroczysty i jest po napojach.
Okej.
Mhm.
Czyli tak naprawdę to, co my moglibyśmy zrobić idąc na zakupy, już myśląc o tym bardzo świadomie, co się potem z tym stanie, to unikać kolorowych, plastikowych petów, a kupować, jeżeli już musimy, plastikowe opakowania, no jednak często jesteśmy do tego zmuszeni, zwłaszcza przy kosmetykach i chemii, przezroczyste, czyli coś, gdzie widzimy przed. Nie, to nie jest takie proste. <laughs>
Słuchajcie, łatwiej powiedzieć branżami.
Kosmetyki kupujemy w opakowaniach typu, jeżeli mówimy o tworzywie, H D P E, P P, czyli polietylen wysokiej gęstości lub polipropylen lub szkło. I te opakowania świetnie nadają się do recyklingu. Natomiast w przypadku środków spożywczych opakowania typu P E T na napoje są ok.
Przezroczyste.
Przezroczyste. Są rzeczywiście energetyki czy takie jakieś specjalistyczne napoje w pecie, rzeczywiście nietransparentne, no to niestety one nie będą zrecyklingowane. No i cała chemia gospodarcza kosmetyki. To niby też jest tworzywo, niby też jest bezbarwne, ale niestety tutaj zachodzą inne elementy, argumenty, że ten regranulat wytworzony z takiego plastiku nie będzie znajdował odbiorców. No nie za bardzo jest co z tym zrobić.
Czy patrzymy na oznaczenia P E T albo te strzałeczki zielone?
Po to ja też robię działania z producentami, żeby im uświadomić, jakie strumienie pójdą do recyklingu, jakie nie pójdą, żeby ułatwić konsumentowi ten wybór. Żeby on nie musiał przed półką podejmować tej decyzji, żeby rzeczywiście wszystkie opakowania trafiające na rynek polski nadawały się do recyklingu. To mówi nowa strategia dotycząca tworzyw sztucznych, strategia Unii Europejskiej, dając cel dwa tysiące trzydziesty rok. Do tego, do tego momentu wszystkie opakowania z tworzyw sztucznych muszą się nadawać do recyklingu, ale mamy jeszcze jedenaście lat, więc jeżeli chcemy wcześniej my jako konsumenci podjąć świadome działania, no to w przypadku faktycznie tych kosmetyków czy detergentów opakowania H D P E czy P P to są nietransparentne opakowania. One są często bardziej matowe. Jeżeli zupełnie nie możemy odnaleźć oznaczenia, chociaż to się rzadko zdarza, najczęściej to opakowania są oznakowane. I to jeszcze te opakowania z PETA no, ładnie błyszczą. One są bardzo atrakcyjne wizualnie dla konsumenta. Natomiast tutaj te opakowania z H D P E, P P, no one są nieprzezroczyste, matowe i takie wyraźnie grubsze w, w swej strukturze.
Wiesz, żeby też pokazać jakby trochę bardziej wizualnie, jakby o czym mówimy, to zadam konkretne pytanie. Czy na przykład czarna tacka na pieczarki, które kupujemy w sklepie, nada się do recyklingu, czy nie?
Z tackami jest y, trudno. Tacki czarne się nie, nie sortują na sortowniach, jeżeli mamy sortowanie optyczne, ponieważ pochłaniają światło czerwone i nie, prawidłowo nie wysegregowują nam się. To jest pierwsza bariera. Druga bariera polega na tym, że nie ma recyklerów, który, którzy chcą ten materiał. Trzecia bariera polega na tym, że często są to wielowarstwowe tacki złożone z kilku tworzyw sztucznych.
I tacki w wielu przypadkach nie za bardzo dla producentów znajdują, producenci nie za bardzo mają czasami alternatywy na rynku opakowaniowym. Stąd korzystają z pewnych rozwiązań, które dzisiaj są dostępne. Natomiast my co możemy zrobić? No jak możemy, to bardziej wybrać tackę bezbarwną.
A tacka niebieska? Czy to jest ten sam przykład jak z czarną taczką? Tacką, przepraszam.
Nie, bywa, to bywają różne tacki. I teraz y, trudno jest mówić o ogółach, bo jeżeli kupimy tackę pieczarkową, to prawdopodobnie ona jest z polistyrenu i ona nadaje się do recyklingu.
Okej. A wszystkie tacki z diet pudełkowych na przykład i...
Katastrofa.
Mm, wiedziałam.
Katastrofa do spalenia.
Do spalania. No.
Czyli wszystko, czego nie w ogóle nie, prze, nie zrecyklingujemy, idzie do spalenia.
Lub ze składowania. Znaczy, teoretycznie prawo nam uniemożliwia składowanie frakcji o wysokim poziomie kaloryczności, więc teoretycznie tworzywa sztuczne już nie powinny być kierowane na składowanie, więc powinny pójść do spalenia jako paliwo alternatywne lub jeżeli w danej gminie jest dostęp do spalarni odpadów, no to pójdzie do spalarni odpadów.
Teoretycznie wraca do nas w powietrzu.
Mm, w różny sposób może do nas wrócić.
Chcesz o tym powiedzieć więcej? <laughs>
Jeżeli spalimy na przykład w cementowni paliwo alternatywne, to jest to technologia tak zwana bezodpadowa, czyli te wszystkie popioły, pyły i różne pozostałości stałe z procesu spalania są skierowane z powrotem do klinkieru, czyli idą w materiał. Więc tutaj mamy oczywiście pewne emisje gazów, które są oczyszczane, spełniają normy, natomiast nie ma jakby tego, tego odpadu z procesu. W sortowniach, w spalarniach komunalnych no jest trochę trudniej. Mamy odpad stały, który, z którym musimy sobie coś w jakiś sposób poradzić. Są one składowane po prostu.
Co z bioplastikiem naszym ukochanym? Co ze wszystkimi słomkami z pla i zamiennikami plastiku? Bo wiemy już o tym i o tym już rozmawiałyśmy nieraz, że to się po prostu nie nadaje ani do bio odpadów, ani też do plastików.
Naprawdę tego potrzebujemy?
No.
No dobrze, ktoś już musi mieć dane opakowanie i chce je mieć kompostowalne. Te opakowania z P L A, one się kompostują. One nadają się do kompostowania, ich nie można wrzucić do... To gdzieś było na jednym z blogów, że do odpadów zielonych. Odpady zielone i odpady bio to są kompletnie różne strumienie. Nie można ich mieszać. One odręb-, to jest odrębna pozycja w rozporządzeniu. Więc takich opakowań nie wolno wrzucać do odpadów tak zwanych zielonych, czyli w domkach jednorodzinnych liście, trawa, gałęzie. Natomiast teoretycznie mogą trafiać do zie-, do bro-, brązowych pojemników na bioodpady.
I jeżeli mamy już taki, taki odpad z kompostowalnego tworzywa, wrzućmy go do frakcji bio, ponieważ nie wolno go absolutnie wrzucić do żółtego pojemnika na tworzywa sztuczne, ponieważ to nie jest tworzywo sztuczne, które możemy poddać recyklingowi z pozostałymi tworzywami. Więc jeżeli nie mamy brązowego pojemnika na bio, no to wrzucamy go do zmieszanych.
Ale najlepiej nie używać ich w ogóle.
Tak.
Ostatnio jeden z recyklerów, który zajmuje się właśnie przetwarzaniem tworzyw sztucznych, powiedział mi, jak niewielka ilość w ogóle bioplastiku jest w stanie zepsuć całą partię. I to było sto gramów bioplastiku na tonę pozostałego tworzywa. Jest w stanie zupełnie zepsuć im partię. Więc to w ogóle niesamowite, <laughs> jakby, że taka drobna rzecz jest w stanie zepsuć tak dużo.
Tak, to samo jest ze szkłem. Tak, dorzucimy te kryształy, o których mówiliśmy, i drobinka mała się znajdzie w transporcie dwudziestu ileś ton, to ona też zostanie zawrócona z huty.
Hmm. To pokazuje, jak ważny jest nasz wpływ na, to, na tą segregację. Ale a propos szkła, bo to jest też ciekawe, co dowiedziałam się też z twojego wykładu. Szkło możemy przetwarzać jak wiele razy.
W nieskończoność.
No właśnie, kocham tą informację. A tymczasem plastik?
Hmm, sześć razy, kilka razy.
Powiedzmy, że dobrej jakości.
H D P E jest tworzywem, które jest bardziej odporne na degradację, są trwalsze polimery. Można nawet dziesięć razy bez utraty ich właściwości.
Mnie najbardziej zaskoczyło to, jak niewiele razy można recyklingować jednak karton.
Okej. Okay.
No, włókna nam się skracają, rogowacieją.
Bo to było ile razy? Z tego, co pamiętam, to też było jakieś sześć osiem.
Teoretycznie cztery, sześć.
Okej.
Wiecie, to ciężko ocenić, ponieważ no, te opakowania z recyklingu nie są oznaczone, więc my nie monitorujemy każdego włókna osobno. To są wyniki, które w pewien sposób są teoretycznie obliczone, jak się nam zachowuje włókno po przejściu iluś procesów. Więc szacuje się, że to będzie tych kilka, cztery, sześć razy. I rzeczywiście koniec.
A dla mnie to było ciekawe, że podobną ilość razy możesz przetwarzać karton jak plastik. Wydawało mi się, że właśnie ten plastik również można wielo, wielokrotnie przetwarzać. Ale czy szkło w tym przetwarzaniu w nieskończoność to jest szkło o różnych kolorach i wtedy, no bo jak wyrzucamy szkło opakowaniowe, to możemy tam wrzucić i zielone butelki, i butelki po winie, i białe, i tak dalej.
Wszystkie kolory możemy wrzucać. One mogą iść do huty rozdzielone na kolory, czyli stacje uzdatniania stłuczki szklanej, takie zakłady wyspecjalizowane tylko w tym strumieniu odpadów, które przygotowują produkt.